W imieniu Klubu Poselskiego Lewica mam zaszczyt przedstawić stanowisko w sprawie wniosku o wyrażenie wotum nieufności wobec ministra infrastruktury pana Cezarego Grabarczyka. Czy przypomina pan sobie, panie premierze, kiedy pan mówił na tej sali? Autostrad i przyzwoitych dróg jest skandalicznie mało. Natychmiast bierzemy się za robotę. Nie akceptujemy stanu, w którym z Wrocławia łatwiej, szybciej można dojechać do Pragi i Drezna, a z Poznania do Berlina niż do polskiej stolicy Warszawy. Będziemy szybciej i sprawniej wykorzystywać fundusze unijne. A jaka jest rzeczywistość po 2 latach waszych rządów? Autostrad i przyzwoitych dróg wybudowaliście skandalicznie mało. Autostrad w 2008 roku oddano do użytku 66 kilometrów. Dróg ekspresowych 130. Ale to nie wasza zasługa. Te budowy rozpoczęły poprzednie rządy. W bieżącym roku przewiduje się oddanie do użytku niecałych 100 kilometrów autostrad. Do dziś nie rozstrzygnęliście państwo jeszcze przetargów na budowę tych dróg, które już dawno powinny być budowane. A2 od Strykowa do Warszawy, S5, S17, A4 w części. Te przetargi są nierozstrzygnięte i niestety, panie premierze, w dalszym ciągu jedziemy i długo jeszcze będziemy jechać szybciej z Wrocławia do Pragi, z Poznania do Berlina niż do Warszawy. Warto by było zatem zapytać, gdzie są wasze wcześniejsze deklaracje, panie premierze, o radykalnym przyspieszeniu budowy szybkich dróg, tak aby zdążyć przed Euro 2012. Pierwotny plan przewidywał budowę dróg w latach 2007-2013 w liczbie 3000 kilometrów. Potem zwiększyliście państwo ją do 4000 i pan, panie ministrze, te 4000 akceptował. Po roku rządów, ale jeszcze przed kryzysem finansowym, mówiliście o budowie już tylko 2000 kilometrów dróg, a więc o połowę mniej. Tak więc czy na tym polega zapowiadany przez was rozwój i przyspieszenie? Panie premierze, mówił pan także, pamiętamy o konieczności zrównoważonego rozwoju kraju. Inwestycje transportowe we wschodnich województwach Polski będą przedmiotem szczególnej uwagi ministra infrastruktury, a także mojej.
A jak jest, panie premierze? Dzisiaj na terenie Polski Wschodniej nie jest prowadzona żadna strategiczna inwestycja drogowa finansowana z budżetu państwa. Do roku 2015 na terenie województw wschodnich nie zostanie wybudowanych nawet 100 kilometrów autostrad. Podział Polski na uprzywilejowaną Polskę A i gorszą Polskę B nie tylko został utrzymany, ale uległ za waszych rządów znaczącemu pogłębieniu. Przykładem może być droga krajowa S19 łącząca Kuźnicę Białostocką z Lublinem, Rzeszowem do Barwinka, której budowa praktycznie została wstrzymana. Jeszcze gorzej jest z budową dróg S12 i S17 do przejść granicznych, dużych towarowych przejść granicznych z Ukrainą w Dorohusku i w Hrebennem. Ale jak ma być dobrze, jeżeli od początku kadencji trzykrotnie zmienialiście państwo dyrektora Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad? W swoim expose obiecywał pan, panie premierze, Polakom: infrastruktura to nie tylko drogi. Poczta Polska i nowoczesna kolej będą świadczyć o sile i sprawności państwa. Pasażerowie mają prawo do czystych dworców, punktualnych i szybkich pociągów. Rozwiążemy też problemy przewozów regionalnych. No i rozwiązaliście, pozbyliście się przewozów regionalnych, przekazując je na utrzymanie sejmikom wojewódzkim, nie patrząc na ich możliwości finansowe. Dzisiaj polskie koleje są w głębokiej zapaści. Zadłużenie przekracza 7 miliardów 100 milionów złotych. Wszystkie spółki grupy PKP mają straty. Nastąpił spadek przewozów towarowych. Katastrofalna sytuacja jest w PKP Cargo. Mówił wczoraj o tym na Komisji Infrastruktury pan minister. Strata za rok 2008 wyniosła 150 milionów złotych, a w tym roku może wynieść nawet 1 miliard. Utratą pracy zagrożonych jest ponad 7 tysięcy osób z 30-parotysięcznej załogi. A to oczywiście przekłada się na zakłady kooperujące z PKP Cargo. Na przykład zakłady naprawcze taboru kolejowego zagrożone są upadłością i mogą być zmuszone do zwolnienia nawet 10 tysięcy pracowników. LHS, linia Hutnicza Siarkowa jest w najgorszej sytuacji dzisiaj od 20 lat. Tak więc, panie premierze, zamiast rozwoju i usprawnienia kolei mamy do czynienia z ogromnymi problemami organizacyjno-finansowymi całej grupy i groźbą dużego wzrostu bezrobocia wśród kolejarzy. Jak wyglądają dziś dworce kolejowe, to każdy widzi i myślę, że na to szkoda słów. Poczta Polska, panie premierze, miała być kolejnym obiektem waszych zabiegów naprawczych, a właśnie tam rozpoczynają się zwolnienia grupowe. Mogą objąć około 3000 osób.
Strata przedsiębiorstwa w roku 2008 wyniosła 215 milionów złotych, a tegoroczna spodziewana jest na poziomie 500 milionów. Na liście 500 Rzeczypospolitej Poczta Polska w tym roku spadła w rankingu z 26 na 80. lokatę. I to przy zachowaniu monopolu na część usług. W chwili obecnej Poczta Polska jest ogromną, kosztowną w utrzymaniu strukturą biurokratyczną, coraz mniej zdolną do konkurowania na rynku pocztowym z nowymi podmiotami gospodarczymi. A dyrektor generalny Poczty Polskiej mówi wprost: jeżeli negatywne tendencje z ubiegłego roku przeniosą się na kolejne lata, to dalszym następstwem może być utrata płynności, a w konsekwencji upadłość przedsiębiorstwa. To mam do pana premiera pytanie, co w takim razie zrobił i robi minister odpowiedzialny za pocztę. Obiecywał pan na tej sali zapewnienie powszechnego dostępu do internetu. Mówił pan, stworzymy mechanizmy, dzięki którym wszędzie w Polsce, w małej miejscowości i na wsi ludzie będą mogli skorzystać z dobrodziejstwa globalnej sieci. Tymczasem dzisiaj powszechny dostęp do internetu jest tylko w sferze waszych haseł propagandowych. W grupie 30 państw Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju w zakresie dostępu do internetu zajmujemy 28. miejsce. Obecnie korzystamy nie tylko z najwolniejszych, ale i najdroższych połączeń internetowych. Na budownictwo mieszkaniowe, panie ministrze, są dzisiaj najniższe nakłady od wyzwolenia. Wypadałoby zapytać, gdzie uproszczenie procedur budowlanych, gdzie nowe prawo budowlane od 89, ale też najniższe i gdzie jest, panie premierze i panie ministrze, nowa ustawa o zagospodarowaniu przestrzennym. Szkoda słów, jak ktoś powiedział wczoraj na komisji. Panie ministrze, nie ma w nas złośliwości, jak widzi pan, nie czepiamy się drobiazgów. To, co wyartykułowałem, myślę, że wystarczy. Jest pan sympatycznym człowiekiem, ale obarczonym zadaniami, które wydaje nam się przerosły pańskie możliwości. To nie pan rządzi resortem infrastruktury, a minister finansów. To on mówi panu, gdzie, komu dać pieniądze, a skąd zabrać. Ale winę za taki stan rzeczy ponosi przede wszystkim pan, panie premierze. To pan, obsadzając to stanowisko, postawił na człowieka nieprzygotowanego do tego zadania, na człowieka, który nie czuje tej branży. Tak jest, panie premierze, który się męczy. 2 lata możemy uznać za zmarnowane.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Klub Poselski Lewica będzie głosował za wyrażeniem wotum nieufności wobec ministra infrastruktury. Dziękuję bardzo.